Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne byki w czytaniu na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeśli to czytanie się Wam spodoba, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki na ten moment nie realizuję czytań prywatnych. Jeśli coś się w tej sprawie zmieni, będę Was o tym informował. W dzisiejszym czytaniu dla Was sprawdzę Waszą niedawną przeszłość, obecną sytuację i najbliższą przyszłość oraz wyciągnę kartę rady. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmijcie to, co dla Was, a resztę zostawcie. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu, link znajdziecie w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziecie coś dla siebie. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Kolejność czytań na maj jest zależna od aktywności danego znaku zodiaku w jego czytaniach w marcu i w kwietniu. Wy, drogie byki, jesteście piątym znakiem zodiaku. W tamtym miesiącu byłyście czwarte, ale cały czas pozostajecie w czołówce, dlatego gratuluję. Może w przyszłych miesiącach będzie jeszcze lepiej. Czas pokaże. Ja już przechodzę do tasowania kart. Zaczniemy sobie chronologicznie od przeszłości, przez teraźniejszość do najbliższej przyszłości. I na końcu karta rada. I jeszcze raz. Ok. Przeszłość u byków. Przeszłość u byków. Szóstka pentakli, cesarz, słońce. W tle kochankowie, siódemka mieczy, ósemka mieczy. Hmm. Dziwne energie w tle. Bo to wygląda tak, jakby w przeszłości w waszym życiu mm, była jakaś stabilność, było jakieś szczęście, bo stabilność to jest karta cesarza. Gdzieś w tym wszystkim e, były zasoby materialne, było ogólne takie, powiedziałbym, że w karcie słońca zadowolenie. E, Szóstka pentakli mówi o równowadze, mówi o prezentach, mówi o takim zadośćuczynieniu, tak? Takim, że wszystko dzieje się w jakiś sposób płynnie. Zresztą widać to w karcie mm, poprzez ten znak nieskończoności, który też oznacza w pewien sposób równowagę. E, wszystko tu wygląda tak, jakby się działo miarowo, dobrze. Ale w tle tego wszystkiego tu jest karta kochanków, e, karta siódemki mieczy i ósemki mieczy. No i tu niestety zaczynają się schody.
Bo e, może być tak, że w przeszłości miałyście do czynienia, patrząc na te karty, na ich negatywne rzeczy, bo każda z tych kart ma też negatywną stronę. Cesarz, cesarz może oz-, o, oznaczać bardzo władczego partnera. E, słońce może również oznaczać mm, wypalenie czegoś, tak? Bo słońce w negatywie oznacza, że coś jest zbyt mocne, że ym, jak, zakończenie jakby poprzez wypalenie czegoś. A szóstka monet mówi, mu, może mówić o nierównowadze, więc bardzo prawdopodobne też, że w przeszłości w tej całej pozornej sielance mm, nie było równowagi, a jeden z partnerów był, em, miał więcej praw, był lepiej traktowany niż drugi. No i właśnie, w tle tego wszystkiego karta kochanków, siódemki mieczy i ósemki mieczy. Powiem wam tak, to wygląda tak, jakby ktoś w tle tego wszystkiego miał romans. Dlatego, że karta kochanków e, mówi o romansie, siódemki mieczy mówi o sprawach ukrytych, o działaniu takim... To jest karta złodzieja. Ym, I ona mówi o działaniach ukrytych, skrywanych. Dodatkowo ósemka mm, mieczy mówi o sytuacji bez wyjścia, o, też mówi o takich e, sytuacjach, e, które w jakiś sposób są niewidoczne, bo ta pani ma tu związane oczy, ale może, często jest tak, że ta pani sama sobie oczy zawiązuje. Może być tak, że są jakieś, na przykład były jakieś przesłanki, które świadczyły o tym, że ktoś nie jest wobec nas okej, ale my nie chcieliśmy tego widzieć. My woleliśmy e, udawać i przed innymi, i przed sobą, że nic się nie dzieje. Więc bardzo prawdopodobne, że coś w przeszłości, co wydawało się dobre, e, zakulisowo miało ciemną stronę i gdzieś w tym wszystkim coś tutaj było ukryte, ale pewna prawda. Może być też tak, że mm, te karty, czyli to co w tle, dzięki karcie Słońca wyszły na jaw, tak? Że pewna prawda została odkryta um, na temat tej równowagi, która tutaj niby była, tak? Więc... Hmm. Zobaczmy, co w teraźniejszości, bo, bo jestem ciekaw, czy nie będą jakieś karty takie oznaczające rozczarowanie albo jakieś działanie w kierunku um, zakończenia czegoś. Zaraz zobaczymy, co w, co w teraźniejszości u byka. Karta gwiazdy, ok.
Dwójki kielichów. Diabła. Dziwne energie. Magik w tle. Dziesiątka kielichów i as kielichów. No powiem Wam tak, jeżeli w przeszłości było jakieś oszustwo, było coś ukryte, coś negatywnego i to nawet wyszło na światło dzienne, wygląda na to, że ktoś tutaj, drogie byki, stara się w teraźniejszości odbudować coś. Tak tutaj karty mówią, że um, jest dwójka kielichów i jest gwiazda, tak? Czyli jest jakaś szansa na nowy początek, na rozpoczęcie. Moż, może być tak, że w przyszłości um, pomimo jakichś trudności, bo to nie musi być koniecznie zdrada, pomimo jakichś trudności z kimś, um, kiedy nawet jakieś niefajne rzeczy wyszły, um, wyszły ze strony na przykład partnera, wy tutaj nie odeszliście, daliście drugą szansę, zostaliście i teraz um, jakby zaczyna się nowy początek między wami. Ale może być też tak, że wtedy zakończyłyście tamtą relację i w teraźniejszości pojawia się nowa szansa. Dla pierwszego wariantu, czyli dla tych, którzy zostali w tej relacji, nowy początek, starania partnera, fajnie, ale też widzę jakąś taką mm, ciemną stronę tego wszystkiego. Jak, jak, tak jakbyście nie odeszli, bo może byli zależni gdzieś w jakimś stopniu od, od partnera i e, do pewnego stopnia no, nie do końca miałyście tutaj dobre wyjście. Może łączą was e, dzieci, może łączą was jakieś wspólne sprawy materialne. I do pewnego stopnia może to być troszeczkę wymuszone, ale w tle tego wszystkiego widzę magika, e, maga, przepraszam, e, dziesiątkę kielichów i e, asa kielichów. To jest e, pewne spełnienie emocjonalne. Może ta dana kolejna szansa doprowadza do tego, że pewne rzeczy między wami zostają odbudowane i gdzieś w tym wszystkim um, przychodzi tak naprawdę niespodziewane, bym powiedział, spełnienie. Może trochę przez wybaczenie wykreowane to spełnienie um, i jakaś taka właśnie szansa na wyrównanie przez to przychodzi. Natomiast jeżeli um, odeszliście wtedy i to są wasze karty, to, to to jest też szansa na to, żeby pojawił się w waszym życiu ktoś bardzo pożądany, ktoś, kogo byście tutaj bardzo chętnie przyjęli. Tyle, że ja bym się tutaj troszeczkę zastanowił nad jakimiś właśnie ciemnymi stronami potencjalnego partnera. Bo diabełek, który tutaj jest, um, może świadczyć o jakichś uzależnieniach, może świadczyć o tym, że partner ma bardzo mocną osobowość, wręcz taką, powiedziałbym, przytłaczającą, potencjalny partner. Gdzieś w tym wszystkim um, jest szansa na faktycznie fajną relację, um, ale ten mag też by, by był według mnie troszeczkę zastanawiający, czy ktoś może nie przedstawia wam jednak delikatnie połączenie tych dwóch kart, czy wam ktoś nie przedstawia troszeczkę innego obrazu siebie niż faktycznie ma to miejsce. O to bym się tutaj delikatnie martwił, bo przed tym mogą te karty ostrzegać. Ale ogólnie tu jest bardzo dobra energia w teraźniejszości. Gdzieś jakiejś takiej, powiedziałbym, że pozytywnej zmiany w waszym życiu w maju. Mówię, jeżeli um, jesteście dalej w tej relacji, w której byłyście, wygląda na to, że przychodzi nowy początek, ale on jest troszeczkę taki... Um, no, że nie do końca mogłyście odejść. Natomiast jeżeli odeszłyście od relacji, w której byłyście, to przychodzi tutaj ktoś nowy, ale ja bym obserwował bardzo mocno, bo to się wydaje faktycznie jak spełnienie marzeń i tu jest wszystko to, co powinno być, ale mm, ta osoba ma też jakąś e, ciemną stronę. Może ona nie będzie skreślać e, waszego szczęścia z tą osobą, bo każdy ma jakieś słabsze tak naprawdę, słabsze cechy i tak dalej, ale powinnyście się, jeżeli pewne rzeczy zauważycie, zastanowić nad tym, czy to jest dla was do przejścia, tak? No, czy wam to po prostu w, na dalszym etapie nie będzie troszeczkę utrudniało. E, Dobra, co w najbliższej przyszłości? Mamy szóstkę mieczy, która się tu odwróciła. Dziesiątkę pentakli. Hmm. Piątkę buław. W tle tego wszystkiego as buław, piątka, ósemka mieczy i śmierć i odrodzenie. To tak wygląda, jakby w najbliższej przyszłości, drogie byki, było ruszenie w nowe. Gdzieś w tym wszystkim było budowanie tej stabilizacji, czyli czy to jest od nowa, czy to jest kontynuacja.
Tak czy inaczej jest ruszenie w nowe, jest gdzieś zostawienie tego wszystkiego negatywnego, co było w przyszłości, zostawienie tego w przyszłości, ruszenie w nowe i budowanie stabilizacji. Ale mm, tu gdzieś w tym wszystkim jest konflikt, bo yy, i myślę, że może być oczywiście też konflikt z partnerem, nie, nie, nie widzę jakby, yy, żeby mogło być inaczej. Znaczy, są tutaj dwie możliwości, bo albo może to być konflikt właśnie z partnerem, tak? Ale bardziej czuję, że tu jest konflikt wewnętrzny. Może ruszacie gdzieś do przodu, um, staracie się, żeby to wszystko jak najbardziej e, hulało, ale gdzieś z tyłu głowy pamiętacie pewną przeszłość, tak? Um, jeżeli zostaliście w tej relacji, to pamiętacie o tym, co się wydarzyło. Natomiast jeżeli poszliście w nową relację, to troszeczkę boicie się może mm, jakichś schematów z przeszłości, boicie się, że wyjdzie znowu tak, jak wyszło wtedy i że coś pójdzie nie tak. Stąd moim zdaniem konflikt. W tle tego wszystkiego macie asa buław, mm, ósemkę mieczy i śmierć i odrodzenie. Powiem wam tak, myślę sobie, że mm, będzie tutaj bardzo dużo działania w najbliższej przyszłości i moim zdaniem będzie wyjście z jakiegoś takiego, bo te dwie karty mówiłyby o, o tym, że wy troszeczkę czasem macie wrażenie, że nie macie wpływu na własne życie, że gdzieś pewne rzeczy, że nie widzicie czegoś, że pewne rzeczy dzieją się poza wami, że mm, macie takie jakby ograniczone poczucie własnej sprawczości we własnym życiu, tak? I że gdzieś z tego wreszcie wychodzicie, z-, zmieniacie to e, bardziej w takie nastawienie, że ja mogę, ja potrafię, ja jeżeli będę działał, to ja do tego dojdę. To, co chcę, to to jest w zasięgu um, moich możliwości. I to jest bardzo pozytywna karta, tak? Tak patrzę na te karty. Ogólnie macie tutaj bardzo dobre karty i jakby nie ma co tutaj um, mówić negatywnych rzeczy, ale gdzieś tak jakby jest cały czas ta łyżka dziegciu, tak jak tu ten diabeł, tu ta piątka buław, tak jakby coś jednak, tak jakby was coś jednak delikatnie w tym wszystkim martwiło, tak? Zobaczmy sobie, jaka rada dla was, drogie byki, na to wszystko. Tu macie tutaj naprawdę bardzo mm, specyficzne czytanie. Macie czwórkę, czwórkę mieczy, ósemka mieczy w tle, ósemka kielichów, przepraszam, rycerz mieczy i piątka, piątka kielichów. Czwórka mieczy mówi przede wszystkim o tym, żeby znaleźć wewnętrzny spokój, żeby znaleźć wewnętrzną równowagę.
Żeby w tym wszystkim czasem po prostu usiąść, popatrzeć na wszystko z dalszej perspektywy, z innej perspektywy, wszystko na spokojnie przemyśleć, żeby też zostawić, bo wcześniej jest trójka mieczy, czyli jakieś niepowodzenie, żeby zostawić to za sobą, tym bardziej, że o tym mówią też tutaj inne, inne karty. To jest ósemka kielichów, to jest zostawienie, ruszenie do przodu i zostawienie tej piątki kielichów, czyli tego rozczarowania, które może przyszło w przyszłości. Czyli te karty mówią wprost o tym, że jeżeli chcesz być szczęśliwy, to musisz gdzieś przestać um, tak mocno analizować przeszłość, winić siebie za przeszłość. Um, musisz troszeczkę zapomnieć o tym, co było, o tych niepowodzeniach, o tym, co ci nie wyszło, bo tak naprawdę bez, bez zostawienia tego w przyszłości, co powinno zostać w przyszłości, nigdy nie będziesz szczęśliwy i myślę, że o to tutaj po prostu w tym wszystkim chodzi. O to chodzi w tej czwórce mieczy. Tak? No, trzeba sobie to po prostu przemyśleć, przeanalizować raz, a dobrze, a potem pójść do przodu, zostawić to, co było. Tam już nic nie ma. Poza tymi wnioskami, co, które trzeba wyciągnąć, tam więcej już nic nie ma, drogie byki. Dobra, drogie byki, ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że ono Wam pomoże. Jeśli się Wam spodobało, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Życzę Wam udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.